Cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Totally Accurate Battle Simulator. I tym razem jest to troszkę inny odcinek, ponieważ chciałbym wam zaprezentować jednostki specjalne. Jednostki te to są jednostki, które można znaleźć na mapach i zaraz będę wam pokazywał gdzie, co i jak. No to już tak, klikamy F i tutaj gdzieś, o ile pamiętam, tu, na tym pieńku był postawiony taki pluszak, pompon można powiedzieć, i dawał on ogólnie jednostkę cheerleadera. Taką oto jednostkę. Co on robi? Jeszcze nie wiem, nie testowałem tych postaci. No, zakładam, że po prostu cheerleaduje i wzmacnia jakoś naszą armię. Z tego co widać, to nawet nie próbuje się ruszać, ponieważ musi on mieć chyba wsparcie. Więc zróbmy to w ten sposób. Dokładnie. On wzmacnia nasze jednostki, przyspiesza ich atak. Prawdopodobnie, no, zdecydowanie przyspiesza atak. No, niech się tutaj leją. No. Taką jednostkę można było tutaj znaleźć. I teraz tak, już sobie odpalam menu i sprawdzam, czy coś jeszcze tutaj, ale chyba nie. Ogólnie dlaczego nie pokazuję tego, jak szukam tych wszystkich przedmiotów? Ogólnie tak, trzeba znaleźć przedmiot na mapie, spojrzeć się na niego z bliska i on zacznie świecić i po chwili wybuchnie, odblokowując nam jednostkę. Tak, i tych jednostek udało mi się znaleźć 24 aż. Cheerleader był na tej mapie, jeszcze raz pokażę, tutaj, na tym pieńku. I teraz tak, na każdej mapie możemy sobie czegoś szukać. Czy tutaj coś było? Czy tutaj coś było? Nie. Tutaj chyba nic nie było. Aczkolwiek jeszcze na szybkości sprawdzę się, przelecę tu.
Nie, tutaj chyba nic nie znalazłem. Więc przenosimy się. Czy mogę sobie... O, mogę sobie tutaj mapy przełączać, miło. Nie będę musiał cały czas do menu wychodzić. I tutaj na mapie Tribal Sandbox był do znalezienia Raptor oraz Raptor Rider. Takie oto dwie jednostki. Raptora, czyli takiego zioma, znajdujemy sobie tu. Tu leży jego czaszka, powinna leżeć. A Raptor Ridera znajdujemy sobie tu. Tutaj leży czaszka i go mamy. Więc ogólnie raptory się tu bardzo gryzą. O, Red Win. No proszę. Tego się nie spodziewałem. Czy coś jeszcze tutaj było? Chyba to wszystko, jeżeli chodzi o tych typków. Przejdźmy na mapę Farmer 1, ponieważ tu jest kolejna jednostka, którą można sobie odblokować, czyli takie oto typki. I ogólnie, gdzie można takie coś znaleźć? Lecimy sobie tu, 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 wchodzimy pod krzak i tutaj siedzi taki stworek potworek. Ogólnie to jest smok i wygląda to w taki sposób. Tak, dokładnie. To jest jedyna znajdźka na tej mapie. Lecimy sobie na Farmer 2. Nie, na Farmerze 2 nic nie znalazłem. Lecimy sobie na Medieval 1. I tutaj już mamy troszkę więcej do znalezienia. Może najpierw wystawię jednostki, które... Chociaż, no dobra, najpierw pokażę. Tutaj do tego pieńka jest wbita siekiera, gdy jeszcze mamy nieodblokowaną oczywiście jednostkę. I odblokowuje ona Executionera. Tutaj powinno stać drzewo, które odblokowuje nam Tree Gianta. Oraz tutaj w tej beczce kryje się błazen. No dobra, więc pozwólcie, że teraz zaprezentuję wam tą błazenadę. Jest Jester, jest Executioner oraz jest Jest, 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 jest. Gdzie on jest? Tu się ukrył. Taki oto gigant. Drzewny gigant, egzekutor oraz jester, który, no, jak widać, jest chyba niebezpieczny. Let's start. Zobaczmy, jak one działają. Czy jester rzuca, czy nie rzuca? Chyba nie rzuca. On jakoś śmiesznie, dziwnie skacze. Jak widać, Giant jest too giant. Okej, no dobra. W takim razie lecimy na Medieval 2, ponieważ tutaj też odkryłem parę ciekawostek. Otóż tak. Pierwszą rzeczą jest ta wieża. I tutaj są takie dwie mace. Odblokowuje nam to Mace Spinnera. Dobrze, że nie Fidget Spinnera. I teraz tu gdzieś w tym rejonie jest człowieczek nabity na pal i odblokowuje on nam Vlada. Dobra, zaprezentujmy. Jako iż jest to Medieval, no to Jester, Jester, jest Mace Spinner, Executioner przeciwko Vladowi. Tak, Vlad, Mace Spinner. A, jeszcze tego zapomniałem. Gianta, ale Gianta nie będę wystawiał, bo to naprawdę OP jednostka. I ogólnie oni się tu tak kręcą, może powinienem pokazać na bardziej miękkich jednostkach, bo oni tutaj nie mają okazji się pokręcić. Czy Vlad padnie? No, jak widzicie, Vlad jest bardzo silną jednostką, nabijającą ludzi na pal. Okej, no dobra. W takim razie lecimy dalej. Ancient 1. I teraz tak. Na Ancient 1 lecimy sobie tutaj i w tym miejscu możemy sobie odblokować łuk. Łuk Artemizy, czyli greckiej bogini łowów, połowów, polowania i tak dalej. Gdzie jest Artemiza? Artemiza jest tu, jest to chyba najdroższa jednostka ever, ale również najbardziej OP. Nawet zaprezentuję ją przeciwko temu Giantowi. Więc ogólnie, jak widzicie, idzie ona sobie z aż dwoma łukami. Ja nie wiem, jak ona to naciąga, ale no, ostrzał ma niezły. Aż sobie sam postrzelam. Jeszcze nie strzelałem z niej. O, o. Giant? No, Giant nie dał rady.
Jak widzicie, daje radę, jest bardzo spoko. Bardzo spoko jednostka. Lecimy dalej. Ancient 2. Bo tutaj też kolejna jednostka została przeze mnie odkryta. Od razu sobie tutaj wkliknę Artemizę, że jest. I lecimy sobie tu. I w tym miejscu leży mieczyk. Mieczyk, który odblokowuje nam, no w sumie zgadnijcie kogo. Na pewno nie zgadniecie. Teachera, czyli nauczyciela. Mogę jeszcze dalej przejechać? Nie mogę dalej przejechać. Gdzie jest nasz nauczyciel? Tu. Nie wiem, czy Artemiza sobie... Nie, przesadziłem troszkę. Start. Ogólnie nauczyciele, jednostki z mieczami. Dobra, tylko... No właśnie, Artemiza jest zbyt OP. Weźmiemy sobie coś innego. Teacher przeciwko teacher. Let's go. Jak widać, oni nie od razu walczą. Bardzo zachowawczo podchodzą do tego. No, jednostka ogólnie bardzo dobrze walcząca. Tak o. Myślę, że może Jestera wezmę, żeby lepiej się zaprezentował. No. Ogólnie ciekawie. Bardzo ciekawie. Nie wiem, jaki jest zamysł tej jednostki. No dobra. Z tej mapki to wszystko. Ancient Sandbox. Tutaj mamy kolejną jednostkę do znalezienia. Znajduje się ona tu. Dokładnie tutaj. Jest tu taki wachlarz? Można powiedzieć wachlarz. Ogólnie nie graliśmy jeszcze na tej mapie, więc może rozegramy tutaj tę bitwę. Trzech takich gościów z wachlarzem przeciwko komu? No, Artemiza tutaj jest, ale ona jest naprawdę, ona to w ogóle jest grecka bogini łowów, więc no bogini. Ona jest jak Zeus. O, właśnie, jak Zeus. Zeus i co tu jeszcze było odblokowane? Teacherzy. Więc, może co ja robię? Tu są teacherzy. Zobaczymy, czy sobie Artemiza poradzi przeciwko takiej armii. No, zasięg ma niezły, naprawdę, to trzeba przyznać. Zobaczymy, czy...
No dobra, no jak widać bogini nawet wygrywa z Zeusem. Well. No dobra, lecimy dalej. Wikingowie. I tutaj przy wikingach, no w sumie najwięcej miałem zachodu, ponieważ musiałem tutaj wlecieć, tu, o. Teraz, gdzie to dokładnie było? Albo tu? Nie, tutaj to było. Spał tu taki ziomek i odblokowuje on nam jednostkę, która się nazywa następująco Ice Giant. No, po prostu gigant. Oraz lecimy sobie tu i tutaj powinien być czapka hełm takiego wikinga. Już go tutaj prezentuję. On się nazywał Shouter. Ogólnie jakiś krzykacz. Oraz jeszcze dodatkowo. Nie, dobra, z tej mapy to jest wszystko. Ogólnie oni nie mają szans. Raczej. I no oni po prostu krzyczą. Krzyczą, odpychają jednostki, przewracają je. No, tylko przeciwko niemu nie mają szans. Lecimy dalej. Wikingowie Sandbox. Na tej mapie też nie walczyliśmy nigdy. I ogólnie lecimy sobie tutaj. I tu mamy kolejnego zioma do odblokowania. Już wam go tutaj spróbuję zaprezentować, tylko który to teraz był? Naprawdę bardzo żałuję, że ten film poprzedni mi się tak bardzo ściął, bo teraz miałbym o wiele prościej, nie musiałbym tego nagrywać. To był ten. Kręci wiatr. Ogólnie jednostka wygląda w taki sposób. Fajne ma te, trzeba przyznać. Lecimy. Zobaczmy, czy horda takich poradzi sobie. W ogóle oni rzucają! O! Ja się spodziewałem... O, jeszcze zamrażają. Ja się spodziewałem, że oni będą, nie wiem, jakoś kręcić się tym, ani rzucają. Ej, bardzo dobra jednostka. 3000 kosztuje, więc nie jest tania. Lecimy dalej. Dynastia. I ogólnie w dynastii miałem takie najbardziej efekt wow, ponieważ znalazłem niektóre rzeczy tak, no, przypadkowo. Tutaj na dachu leżały shurikeny I odblokowują nam one Senseia. Sensei? Gdzie on siedzi? Kanony? Jest. Sensei. 3000 też kosztuje. Prezentuje się no, prawie jak ninja. I teraz tak. Kolejną jednostką, jaką możemy sobie odblokować, jest Samuraj Gigant. W tym celu zlatujemy sobie tu i tutaj gdzieś w tym obszarze jest wbity miecz. Jeden z dwóch mieczy, więc uwaga. Tutaj jest wbity drugi miecz i odblokowuje nam kolejną jednostkę, czyli Shoguna. Dobra. Szybka prezentacja. Shogun wygląda w taki sposób, czyli to jest ten gościu z parawanem na plecach, co go widzieliśmy w misjach. Niestety, no właśnie, nie udało mi się znaleźć jednostki tego gościa z nakręcaną kuszą. I jeszcze, gdzie jest Samuraj Gigant? Tu jest Samuraj Gigant. To po prostu Samuraj Gigant. Więc ja myślę, że póki co jego sprzątnę i chcę wam pokazać, jak po prostu działają te dwie jednostki, bo Samuraj Gigant to jest coś po prostu do zobaczenia w innym wymiarze gigantycznych bitew. Jak widzicie, typo tutaj naprawdę zrobił sieczkę. Czy on dalej żyje? Nie, on już nie żyje. Gdzie on idzie? Aha, ja tu wcisłem jednego giganta. What? XD. Jak on się tu dostał? Nawet nie wiem. No dobra. No, czyli Sensei ogólnie OP. No dobra. Coś jeszcze tutaj znalazłem? No właśnie nie. I tego bardzo żałuję. Aha, ja pokazywałem z tamtej strony czy z tej strony? Dobra, możliwe, że z tej strony będzie ten mieczyk odblokowujący Shoguna. Tutaj. Nie z drugiej strony, tylko tu. I teraz tak, jest jeszcze jedna jednostka, którą znalazłem w tym miejscu. I ogólnie znalazłem ją przypadkowo. Bardzo przypadkowo. Nie, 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 nie bitwa, nie bitwa, tylko tak. Red Jade. Taka jednostka. Z taką, no, halabardą. Przepraszam, ale nie wiem, jak się nazywa ta broń. Ogólnie Jest ciekawa. Co trzeba jej przyznać. Ała, ała, ała. O ty. Dobra, tankuj. Typie, tankuj dla mnie. Giant Samurai nie blokuje, widać, pocisków. Dobra. Ta jednostka jest OP. Ta jednostka jest kurczę OP. Ale łucznicy będą na nią działać. No i niestety, tak jak mówiłem, nie znalazłem. Nie udało mi się tych gości z nakręcaną tegeską robić. Naprawdę macałem tutaj wszystko, przeszukiwałem. Może teraz mi się uda jeszcze na szybkości? No nie, no tutaj wszędzie zaglądałem. Dobra. Co? Nie, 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 nie. Lecimy dalej. Lecimy dalej, ponieważ w renesansie też mamy jedną jednostkę do odblokowania. I jest to... Ogólnie na tej mapie dużo patrzyłem na przeciwników odlatujących na balonach, strzelonych przez naszych łuczników baloniarzy. I tutaj, jeżeli tak o spojrzycie, bo tam tego gościa już nie ma, tam jest jeden balon, który odleciał i już nie wrócił. Tam jest kolejna jednostka do odblokowania. Daleko na niebie. Na pewno z tej perspektywy ją zobaczycie, jeżeli nie macie tej jednostki odblokowanej, a ja ją już tutaj prezentuję. Jest to baluner, czyli ci goście z plecakami, co nie wiedziałem skąd się w ogóle wzięli. Można by ich nawet przetestować. O, powiedzmy, co oni robią? No, wachlarzowcy ogólnie wachlują, a balunerzy odlatują. Tylko Blue Victory, bo wygrali. No tak. Więc lecimy dalej. Pirate. I to jest ostatnia lokacja, jaką sprawdzałem. Dalej nie sprawdzałem, nie chciałem sobie spoilerować. No to wiadomo. Tutaj już na odcinku nawet znalazłem przypadkowo gościa z bombą na patyku. Po prostu. Dalej. Tutaj w wodzie, w tej muszli jest kolejna muszla z jednostką. Na pewno znajdziecie. Dalej. Tutaj, powiedziałem, tutaj jest przejście do pana kapitana i tu leży wielka kotwica. I to jest kolejna jednostka. W kolejnej kolejności mamy tutaj armatę, bombową armatę, więc bardzo fajna armata, podoba mi się. Przetestujmy sobie te jednostki. Mamy tak, gości z bombami na patykach, weźmy ich paru.
Mamy również tego gościa, typka. Tu będziesz stał. Ogólnie on chyba małżami rzuca. Ile ty kosztujesz? 500. Ty nie będziesz jakiś super mocny. Weźmiemy cię razy 3. Dalej. Szkoda, że te jednostki nie są tak fajne poukładane. Tu mamy nasze armaty bombowe. I pana tutaj Blackbirda. Więc let's go? Let's go. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Czy on bije na blisko, czy nie? On się wow. Co? Panowie muszelkowie. Jak on wyskoczył, gościu. Spokojnie. Dawaj. Bum. No, ogólnie jak widać, bardzo fajnie się to prezentuje. No, więc to by było na tyle z takiego specjalnego odcinka. No, bardzo żałuję, że nie udało się tego odblokowywania pokazać, no ale tak ciął ten odcinek, że aż przykro było mi wstawiać taki tnący. Więc w tym momencie wam dziękuję za oglądanie. Życzę miłej zabawy z odblokowywaniem jednostek. Trzymajcie się. Hej, hej!